Dzień dobry Państwu. Witamy na konferencji prasowej przed meczem dziewiętnastej kolejki P K O B P Ekstraklasy Górnik Zabrze Lechia Gdańsk. Spotkanie będzie się w sobotę siedemnasta trzydzieści. Ze mną goście trener zespołu Marcin Kaczmarek oraz kapitan naszego zespołu Maciej Gajos. Przechodzimy od razu do pytań, nie zwlekamy, bardzo proszę.
Karolina Skulska, Lechia kropka net. Na początek pytanie o sytuację kadrową. Jak to wygląda w przypadku Jarka Kubickiego i Flavio, którzy w ostatnich spotkaniach, w ostatnim spotkaniu nie byli w kadrze?
Okej. Jarek jest zdrowy, trenuje z zespołem, także jest do mojej dyspozycji, natomiast jeżeli chodzi o Flavio, również zaczął już treningi, natomiast jeszcze w takiej bardziej formie indywidualnej. To też jest, myślę, że kwestia kilku najbliższych dni, kiedy dołączy do, do zespołu.
Jeszcze o Kubę Kałuzińskiego dopytam, bo wczoraj wyszedł komunikat klubu w tej sprawie. Czy będzie on przez pana brany pod uwagę już do końca rundy też pod względem kadry? Bo w komunikacie tam było e, takie zdanie, że, że dyrektor sportowy Smolarow powiedział, że on będzie do pana dyspozycji.
Tak, Kuba jest naszym zawodnikiem do czerwca i, i jeżeli tylko sportowo będzie prezentował odpowiedni poziom, to, to jak najbardziej jest do mojej dyspozycji.
Dzień dobry panowie, Tomek Kosowski, Gazeta Wyborcza, Trójmiasto. Do trenera tak trochę bardziej analitycznie, nie do końca pytanie związane z meczem z Górnikiem, chociaż oczywiście też. Chodzi mi o mm, intensywność, intensywność w grze, bo e, były, są takie, są takie podsumowania rundy jesiennej, to absolutnie nie jest żaden zarzut do, do obecnego sztabu szkoleniowego, bo wiadomo, w jakiej sytuacji objęliście zespół. Zdecydowanie najmniej sprintów, zdecydowanie najmniej szybkich biegów w rundzie jesiennej. Wiadomo, no piłka, piłka nożna to nie jest sport, gdzie, <laughs> gdzie bieganie decyduje o wyniku, ale czy wy zwracacie, zwracacie na to uwagę właśnie pod kątem, pod kątem też rundy wiosennej? No bo nawet tak na pierwszy rzut oka Lechia nie jest zespołem grającym najbardziej dynamiczniej w lidze. Czy, czy to chcecie też i staraliście się zmienić, czy, czy raczej będzie to taki styl gry no, oparty bardziej właśnie na, na, na takim wyczekiwaniu, na bardziej wolniejszej grze? Jak, jak to wygląda z waszej strony?
Znaczy, oczywiście intensywność w grze jest dzisiaj bardzo, bardzo istotna. Na to wpływa wiele czynników, nie tylko motoryka, ale również przygotowanie techniczno-taktyczne. I staraliśmy się pracować nad każdym elementem <clears throat> w tym okresie przygotowawczym, żeby te parametry też piłkarzy były, były lepsze. Natomiast sposób gry będzie taki, jaki będziemy chcieli stosować pod kątem też każdego przeciwnika. I tutaj my się nie nastawiamy z założenia, że, że chcemy, nie wiem, przez dziewięćdziesiąt minut tylko bronić i szukać kontrataku. To, to, to musi być wyważone, to musi być jakby spójne w działaniu w, w, jakby z konkretnym przeciwnikiem, ale też na podstawie tego, co widzimy w trakcie mikrocyklu tygodniowego, na podstawie dyspozycji piłkarzy, takiej jedenastki, jaką będziemy, będziemy wybierać. No tutaj się nie, nie zamykamy na no, jedno funkcjonowanie. My mamy określony model gry, staramy się go w każdym dniu usprawniać, poprawiać, ale trzymamy się wokół określonych zasad cały czas. W zależności od tego, jak chcemy funkcjonować na boisku, to te zasady muszą, muszą obowiązywać. Także tyle mogę powiedzieć, a co do intensywności, no to, to, to na pewno chcielibyśmy, żeby zespół też w tym aspekcie lepiej funkcjonował.
Dzień dobry, Paweł Stankiewicz, Dziennik Bałtycki. Też pytanie do trenera. Marcin, powiedz, pracowaliście bardziej w tym tygodniu nad grą ofensywną, bo sam wspominałeś po ostatnim meczu, że no brakowało tych sytuacji, kreacji tych sytuacji. Położyliście na to większy nacisk teraz?
No, był skrócony mikrocykl trochę, także też mieliśmy jeden dzień mniej, natomiast na pewno wiemy, że nasz zespół ma możliwości, żeby grać lepiej w, w ataku i oczywiście każdego dnia staramy się nad tym, nad tym pracować. Dużo czasu poświęciliśmy w całym okresie przygotowawczym nad, nad tymi działaniami defensywnymi, bo widzieliśmy, że tutaj był deficyt, jest Lechia jest jednym z zespołów, który tracił bardzo dużo bramek przez te ostatnie pół roku, także to jest, to jest ważne, ale nie zapominamy o tym, co jest jakby też istotą gry w piłkę, czyli strzelanie, strzelanie bramek i to, to, to wygrywa się mecze, kiedy się strzeli jedno więcej od przeciwnika, także nie możemy o tym, o tym zapominać, a, a, a sposoby na to są różne. My będziemy starali się dobierać je odpowiednio pod kątem każdego meczu.
I jeszcze pytanie mam o Kevina Friesenbichlera. Na ile jest, na ile on jest gotowy do gry, bo na razie w sparingach się nie pojawił, tu zagrał tylko no, epizod, tak? Na, na, na ile on jest gotowy, kiedy można się spodziewać go w takim prawdziwym jego wydaniu?
No jest coraz lepiej, to znaczy jeżeli chodzi o, o te aspekty przygotowania, jest coraz lepiej, bo trenuje z nami regularnie już od dłuższego czasu, natomiast on był na innym etapie zupełnie niż reszta zespołu, musimy mieć to na, na uwadze. Jest do naszej dyspozycji i, i myślę, że, że będzie tych minut dostawał coraz więcej, natomiast no, ta rywalizacja powoduje, że, że każdy z zawodników stara się mi tutaj w treningu pokazać, że, że warto na niego, na niego postawić. Kevin jest jednym z tych piłkarzy, na których oczywiście liczymy, szczególnie w tej grze do przodu i, i, i myślę, że, że będzie tych minut dostawał coraz więcej.
Dzień dobry, Oskar Bąk, Radio S K Trójmiasto. Ja mam pytanie do trenera. Pierwsze pytanie, no Warta, po... o tutaj akurat siedzę, także witam. Warta Poznań no trochę zaskoczyła wszystkich, utarła nosa liderującemu Rakowowi Częstochowa. Jak wy się nastawiacie na spotkanie z Wartą Poznań? To moje pierwsze pytanie. A drugie, jakie są pana pierwsze wrażenia odnośnie testowanego zawodnika Joshua Eze?
Nie bardzo rozumiem tego pytania o Wartę Poznań, bo gramy z nimi tam za jakiś czas dopiero. Ale mogę się odnieść też. <laughs> Bardzo dobrze. No, my, myślę, myślę, że tak, tak. Warta jest dobrze zorganizowanym zespołem. <laughs> Na razie myślimy o Górniku i to jest dla nas, dla nas najistotniejsze. To jest też taki zespół, który ma deficyt punktowy, przegrał na inaugurację. Zdajemy sobie sprawę, że jesteśmy sąsiadami w tabeli. Ten mecz jest też choćby z tego punktu widzenia ważny, także na pewno nie będzie żadnego meczu, który można traktować w jakichś kategoriach łatwiejszy, trudniejszy. Zdajemy sobie sprawę, ja, ja mówię, już powtarzam to, ale, ale muszę to powtarzać, że mamy cel w tym, w tym roku. Jest wiele klubów, które, które mają podobny cel, klubów z tradycjami, klubów, które też w odpowiedni sposób się wzmacniały przed, przed tym wyzwaniem. Także zdajemy sobie sprawę, że każde spotkanie jest dobrym momentem na to, żeby dopisać jakieś oczka, żeby jakby jak najszybciej znaleźć się w takiej lepszej sytuacji w tabeli. Tak też do tego podchodzimy. Natomiast no, za darmo nic tutaj nie będzie i zdajemy sobie sprawę z tego doskonale. Okay.
Halo, halo, słychać mnie. No na pewno kończyliśmy rundę meczem z Górnikiem. Teraz udało nam się wygrać na inaugurację, więc zrobimy wszystko, żebyśmy dopisali kolejne trzy punkty, tak jak powiedział trener, tym bardziej, że, że też jest ścisk w tabeli i każdy po prostu walczy o swoje. Także jedziemy do Zabrza i, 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 i skoncentrowani na swojej, na swojej pracy, żeby, żeby wrócić do Gdańska z punktami.
Włodzimierz Machnikowski, Radio Gdańsk. Pytanie do trenera po tym meczu ostatnim. Czy to gra w obronie może być takim znakiem firmowym Lechii, bo ona wyglądała lepiej niż przyzwoicie i, i, i no przede wszystkim rzeczywiście z perspektywy, nie wiem jak placu, ale z góry fajnie to przesuwanie w obronie wyglądało. Czy to znaczy, że możemy w przeciwieństwie do tych sparingów, gdzie tych bramek dosyć dużo było straconych, właśnie postawić na to, że, że strat niemal nie będzie albo w ogóle nie będzie, a, a coś tam Zwoliński do spółki z kimś strzeli?
Chciałbym, żeby nasza gra była zbilansowana, natomiast y, zawsze fundamentem będzie gra w defensywie, bo jak nie, nie tracisz dużo bramek, to, to jest duża szansa na to, że, y, że dopiszesz sobie jakieś punkty. Natomiast y, każdy taki mecz, w którym nie tracimy bramki, buduje zespół, bo tych gier na zero nie było dużo. No, tak naprawdę można powiedzieć, że, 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 że bardzo mało przez te ostatnie, ostatnie pół roku. Już powiedziałem, że Lechia traciła mnóstwo goli. Wierzę, że to się, to się zmieni, natomiast no, ja nie mam złudzeń, że to nie będzie taki zespół, który w ogóle nie będzie tracił bramek, bo takich, takich nie ma, a, ale jeżeli ograniczymy błędy indywidualne i będziemy postępować według zasad jako całość, no to na pewno ta gra defensywna naszego zespołu powinna być poukładana. Natomiast ja powiedziałem, jeszcze raz podkreślam, żebyśmy się tutaj nie wyrzucili w jakąś szufladę, bo ja bym tego, tego nie chciał. Uważam, że mamy i będziemy mieć jeszcze, bo liczę na to, że jeszcze dołączy do nas jakiś piłkarz ofensywny, potencjał na to, żeby grać lepiej do przodu i, i, i nad tym się też będziemy, będziemy skupiać. Nie chciałbym, żeby ktoś nas traktował i mówił, że tutaj to Lechia, to już tutaj będzie tylko, że tak powiem, bunkierek, tak, przysłowiowy i, i kontratak, bo, bo to, to nie o to chodzi. My chcemy mieć też więcej środków i możliwości oddziaływania do, do przodu, ale gra obronna jest fundamentem. Ja się tego zawsze trzymałem w swojej pracy i wiem, że, że to, w, jeżeli chodzi o, o, o cel, jaki przyświeca, czy to jest awans do wyższej ligi, a, a takich awansów udało mi się zrobić osiem, czy to jest gra o utrzymanie, a też byłem w takiej sytuacji, bo chociażby w Termalice Nieciecza przejmowałem zespół na ostatnim miejscu w tabeli To ta gra w, w defensywie jest zawsze swojego rodzaju fundamentem i, i ja się tego absolutnie nie wstydzę.
No w tej defensywie wyróżnili się na pewno Bartkowski, na pewno Tobers. Czy to znaczy, że właśnie tym meczem oni, nie wiem, wywalczyli sobie miejsce w wyjściowej jedenastce i Jarek Kubicki będzie musiał chwilę poczekać na przykład?
<laughs> No to się przekonamy w sobotę. Natomiast zgadzam się, że i, i Kuba Bartkowski, i Tobi zagrali dobre zawody, także wywiązali się z tych zadań, o których mówiliśmy i to mnie cieszy.
Terrazzino, bo on też i w obronie troszeczkę popracował, no i przede wszystkim sprokurował bramkę dla nas. On także już jest tym zawodnikiem pierwszego wyboru?
No, jest zawodnikiem, no, którego liczymy, jak na każdego w, w naszej kadrze. Także tutaj, panie redaktorze, przecież zna mnie pan już dosyć długo. No nie powiem panu, kto jest zawodnikiem na Górnik Zabrze do pierwszej jedenastki, a kto nie, bo, no bo tam oni to będą oglądać też.
I jeszcze jedno pytanie w takim razie, czy te mecze, bo teraz taki bardzo gorący okres, bo wprawdzie Widzew to z czuba tabeli macie u siebie, ale jest Radomiak i są takie dwa wyjazdy właśnie do Zabrza i ten drugi wyjazd do Kielc. Kalkulujecie to w takich kategoriach? Za sześć punktów, takie, takie przysłowiowe, takie frazeologie się uskutecznia, że albo za zero, jeżeli remis, albo za sześć, jak się wygrywa.
Hmm. No na pewno, tak jak Maciek przed chwilą powiedział, jest spory ścisk w tabeli. My też patrzymy na terminarz oczywiście, bo, bo interesuje nas to, co się dzieje u naszych rywali, natomiast no, musimy patrzeć na siebie. Chcielibyśmy złapać serię, chcielibyśmy tą konsekwentną naszą grą powodować to, że te punkty regularnie się dopisuje w tabeli, a to nam pozwoli no, z każdym kolejnym meczem nabierać pewności siebie i chcielibyśmy, żeby, żeby tak było, żeby była jakaś stabilność również wynikowa. I oczywiście te najbliższe kolejki są, są ważne, bo ten start na pewno jest, jest istotny w kontekście celu, który nam przyświeca.
Dzień dobry, Krzysztof Gostomczyk, Lechia Gda kropka p l. Ja mam pytanie do Maćka. Znam już cel drużynowy, to jest jasne, jaki jest cel drużynowy i, i wszyscy wspieramy drużynę oczywiście w tym, ale jaki ty masz cel indywidualny? Czy będziesz liczył bardziej gole czy asysty w tej rundzie?
Chciałbym liczyć to i to, ale, ale ciężko mi jest też powiedzieć, bo, bo czasami jest taka potrzeba, że nie jestem rozliczany z bramek i asyst, więc naprawdę nie lubię deklarować niczego, mam tam jakieś swoje cele, ale, ale nie mówię o nich publicznie, bo, bo czasami się coś zakłada, nawet teraz byłem, trenowaliśmy troszeczkę inaczej, nagle Jarek Kubicki wypadł, trzeba było troszeczkę zmodyfikować, więc czasami się człowiek na coś nastawia, a, a chwilę przed, przed meczem czy przed jakimś, jakimś ważnym wydarzeniem coś się dzieje, więc naprawdę indywidualnie mam swoje cele, ale, ale nie chcę, nie chcę mówić o nich głośno, Tak jak, tak jak wszyscy wiemy, cel drużynowy jest najważniejszy. Jeżeli, tak jak trener mówi, będziemy konsekwentni, będziemy robić coś według, na co, że tak powiem, się umówiliśmy i, i każdy będzie tego przestrzegał, to te indywidualne statystyki na pewno nie tylko ja, ale, ale każdy z zawodników będzie miał lepsze.
Marcin Domański, Polska Agencja Prasowa. Pytanie do trenera. Czy ten mecz rozegrany w listopadzie z Górnikiem na zakończenie rundy jesiennej może być punktem odniesienia do tego najbliższego spotkania sobotniego? Chodzi oczywiście o takie rzeczy jak gracze ponownie w zimie, skład Górnika de facto się nie zmienił. Czy to może być właśnie taki moment, do, że możemy do tego meczu wrócić, jakieś wnioski wyciągać tak na, na, na gorąco jeszcze?
No na pewno był to jeden z elementów naszej dogłębnej analizy przed, przed tym spotkaniem, żeby tych informacji pozbierać jak najwięcej, odnieść się też do naszej gry, do tego, co robiliśmy źle w tym meczu, co wyglądało poprawnie. I pod tym kątem tak, no ta, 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 ta różnica, jeżeli chodzi o mecze, nie jest tak, tak odległa, natomiast czasowo już tak. I tutaj musimy pamiętać, że każdy z zespołów miał okres przygotowawczy, każdy przygotowywał się pewnie w inny sposób. Zespoły są w troszeczkę innym, innym punkcie. Ja wierzę, że my jesteśmy lepszym zespołem w tej chwili i, i postaramy się te argumenty pokazać w Zabrzu. Nie, myślę, że, że, my, że my jesteśmy lepszym zespołem niż Lechia jesienią, tak? Mam taką nadzieję, bo, no bo, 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 bo po to pracowaliśmy ciężko w tym okresie, żeby, żeby tak, tak było. Natomiast no, zdajemy sobie sprawę, że Zabrzanie też mają swoje atuty, mają kilka indywidualności, mają, mają Podolskiego, no to wiadomo, że to nie, nikomu nie trzeba przypominać, że to jest taki piłkarz, który gdzieś tam w każdym momencie może indywidualną akcją y, zrobić coś, coś ciekawego. Y, I to będzie na pewno trudny mecz.
Jeszcze, jeszcze pytanie, Włodek mnie trochę uprzedził, ale chciałem uszczegółowić kwestię z Marco Terrazzino. Widzicie go na co dzień, widzicie, jak wygląda w treningu. Czy on, tak kolokwialnie mówiąc, ustoi tą rundę wiosenną pod względem fizycznym, bo wiadomo, jak to, jak to wyglądało w jego wypadku, a widać, że jest to jednak no, zawodnik potrzebny drużynie, bo nawet jeżeli nie do końca mecz mu wychodzi, to to zawsze taką jedną akcją może, może zmienić losy meczu. Czy, czy pod tym względem możemy być spokojni, że, że on no, da radę, da radę pod, pod względem takim czysto fizycznym, bo to, że potrafi grać w piłkę, to wiemy.
Znaczy ja, ja jestem przekonany, że, że większość naszych piłkarzy jest dobrze przygotowana do sezonu i, i, i tutaj nie mam co do tego wątpliwości, także Marco rywalizuje, jak, jak, tak jak powiedzieliśmy, jest tutaj w tej środkowej strefie naprawdę bardzo ciasno, bo, bo mamy wielu piłkarzy o dobrej jakości według mnie, jeżeli chodzi o, o środek szeroko rozumiany, czy, czy też pozycję powiedzmy numer dziesięć, doszedł teraz Kevin Friesenbichler, jest Maciek, który też rywalizuje, bierzemy go pod uwagę na tej pozycji, także tutaj No coś, coś dobrego z tego powinno wyniknąć. Ja wierzę, że, że tak będzie i, i każdy z tych, z tych, z tych graczy będzie miał swoje minuty. Jeżeli ci, którzy w danym momencie będą rezerwowymi, będą rozumieli swoją rolę, to też jest dla mnie bardzo, bardzo istotne, bo, bo tylko tym się wygrywa jakby nie tylko pojedyncze mecze, ale realizuje cele. Ja jestem przekonany o tym, zawsze tak było w mojej pracy, że ci rezerwowi odgrywali też taką rolę szalenie ważną w, w takich najważniejszych momentach często. Także no tutaj ci piłkarze, którzy rywalizują, muszą to, to zrozumieć. No a my, ja jako trener, muszę dokonywać odpowiednich wyborów. Natomiast jeżeli chodzi o tą, ten aspekt takiej fizyczności, to, to tutaj raczej byłbym spokojny.
Dzień dobry, Mariusz Popielak, Gazeta Gdańska, portal Wybrzeże dwadzieścia cztery. Przede wszystkim y, mam przyjemność y, y, osobiście, Marcin, pogratulować się, że wróciłeś do Gdańska. Telefonicznie już to robiłem, ale osobiście dzisiaj to składam. Natomiast mówimy o wszystkim bardzo ważnym, ale cała Polska dzisiaj dyskutuje o Lechii, a bardziej o Kubie jak Kałuzińskim. Jest moje pytanie takie, bo nieścisłe są informacje płynące ze strony zarządu. Czy Kuba Kałuziński jest tylko do dyspozycji trenera na mecze, czy tylko na treningi? To jest pytanie. Bo to jest reprezentant Polski do lat dwudziestu jeden i mam wrażenie, że trochę y, ten temat jest niedoceniany tutaj w, w klubie.
Ja powiedziałem już jakby na wstępie jeszcze, pana nie było, natomiast no tak, jest do dyspozycji do czerwca, do dyspozycji trenera, także w tym momencie mogę korzystać z jego, jego umiejętności, z jego, z jego osoby, natomiast wiemy już, że kontraktu z Lechią nie przedłuży i to jest sprawa jasna i według mnie zamknięta w czerwcu.
To gdy jesteśmy, Jacek Główczyński, Trójmiasto kropka p l, gdy jesteśmy przy tych kwestiach transferowych, to czy dla trenera ma znaczenie, kto jest do czerwca, kto jest dłużej?
Mówiliśmy o tym wcześniej już, że sytuacja w Lechii jest dosyć specyficzna pod, pod tym kątem, że tych zawodników, którym kończą się kontrakty w czerwcu, jest wielu. No i oczywiście te rozmowy trwają, z niektórymi udało się już przedłużyć umowy, z niektórymi jeszcze nie, ale, ale wiem, że, że te rozmowy są, są prowadzone. I to jest tak samo, jak pytano mnie o ten aspekt młodzieżowca, prawda? To dokładnie tak samo mogę odpowiedzieć w tym przypadku. My mamy zbyt poważny cel, jeżeli chodzi o Lechię, żeby się gdzieś tam tutaj nawzajem obrażać albo, albo mówić, że, że ktoś będzie mniej albo bardziej przydatny, dlatego że kończy mu się kontrakt w czerwcu. Jeżeli ci zawodnicy, którzy nawet gdzieś tam z tyłu głowy mają taką myśl, że w czerwcu odchodzą, czy, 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 będą na tyle dobrej dyspozycji, będą mi udowadniać w każdym, w każdym dniu, że, że, że warto na nich stawiać, to ja po prostu będę z nich korzystał i tutaj nie mam z tym żadnego, żadnego problemu, bo uważam, że stoimy jakby na progu takiego naprawdę bardzo ważnego półrocza dla, dla Lechii i chyba wszyscy jesteśmy co do tego zgodni, że, że utrzymanie w tym sezonie daje jakieś możliwości na przyszłość, a, a o spadku w ogóle nie chcę mówić, bo pewnie to byłaby dla wszystkich katastrofa.
Takie chyba niezręczne pytanie dla trenera, ale go zadam. No jeśli tutaj tyle pada kwestii na temat Jakuba Kałuzińskiego, ile Jakub Kałuziński stracił, nie będąc z drużyną w Turcji?
No, ja już też mówiłem o tym, że to nie była komfortowa sytuacja dla nikogo, ani dla mnie, ani dla piłkarza. Myślę, że dla klubu również. No oczywiście, jeżeli piłkarz nie trenuje przez, przez dziesięć dni czy przez jedenaście dni i nie gra w sparingach na poziomie powiedzmy ekstraklasy i drużyny ekstraklasowej, no to z pewnością te dziesięć dni są jakimś ubytkiem i, i, i przez to nie jest, nie jest lepszy w danym momencie. No to jest, to jest naturalne. Natomiast nie stracił za dużo na pewno, jeżeli chodzi o fizyczność, bo trenował regularnie, miał rozpisane zajęcia, trenował też w juniorach, także tu pod tym kątem nie powinno być jakiegoś większego problemu.
Czyli nie ma tak jak w przypadku kontuzjowanych, że dziesięć jedenaście dni stracił, to razy dwa, żeby doszedł do optymalnej formy, czyli miesiąc ma z głowy.
Znaczy no na pewno dla mnie, jako dla trenera w tej chwili, to jest to aspekt ważny, no bo nie miałem zawodnika przez dziesięć dni w trzech sparingach, tak naprawdę ostatni, ostatni mecz zagrał z, z Kartuzją w grze kontrolnej i to jest z pewnością jakiś aspekt, który muszę brać pod uwagę w najbliższych meczach.
I moje też pytanie, bo powtórzę pytanie kolegi, które gdzieś uciekło o tego Eze i dodam swoje, czy w tej sytuacji Lechii, gdzie, tak jak trener mówi, koncentrujecie się na tym tu i teraz, czy nie rozbija wam mikrocyklu jeszcze skróconego, jak trener dodał, że nagle przyjeżdża zawodnik, którego macie testować, przyglądać mu się, czy, czy to nie jest po prostu za późno i w tej sytuacji Lechii, która walczy o utrzymanie, no takie rzeczy nie powinny mieć miejsca. Dziękuję bardzo.
Nie, no ja sobie zdaję sprawę, że jakby okienko trwa. My, my jesteśmy jeszcze w takiej sytuacji, że jeszcze mamy, mamy miesiąc, tak, na to, że możemy, możemy pozyskiwać piłkarzy i takie rzeczy są naturalne, to się zdarza. Yy, Przyglądamy się temu młodemu graczowi, zostanie z nami na pewno do tego sparingu z Chojniczanką, który gramy, gramy w niedzielę. No i później będziemy podejmowali jakieś, jakieś decyzje. Nie jest to dla mnie jakiś kłopot w tej chwili.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to stawiamy sobie kropkę. Bardzo dziękuję panowie za udział. Bardzo dziękuję wszystkim za przybycie. Trzymamy kciuki w sobotę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie.